Serwus, Birle, Freude, cześć przyjaciele piwni. Witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiejszy odcinek sobie zrobimy o piwach z Saksonii. E, jako że wiecie, ostatnio byliśmy w Berlinie, powiedziałem trochę w dół, teraz koło Görlitz, naszego Zgorzelca polskiego, niemiecki Görlitz. E, tam w tym powiecie jest taka miejscowość Eibau, e, znany browar Eibauer. Ten browar powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku. Przez całe swoje w sumie istnienie był w prywatnych rękach. Przez pewien czas po wyzwoleniu, czy po powiedzmy wyzwoleniu przez wojska radzieckie tamtego regionu, to był pierwszy browar, który została nakazana produkcja piwa w ogóle na terenie Niemiec przez, przez tam jakiegoś rosyjskiego, radzieckiego generała. <laughs> O pierwsza dwunastka Ballinga uważana na terenach wyzwolonych w ogóle w całych Niemczech, w tym browarze właśnie, ponieważ no, był najmniej zniszczony z tego, co, co wiadomo. Browar, no oczywiście miał przez, był, powstał w sumie jako takie stowarzyszenie, jako taki związek piwowarów, który na tym terenie tam Zittau był przez króla Fryderyka Augusta pierwszego. On jakby pozwolił, nakazał właściwie ten, zbudowanie tego browaru. On był przez później długie lata w rękach prywatnych. Przez okres komuny on był, należał do Landskronu browaru, później wykupiony został. Ostatnim właścicielem był e, rodzina Minch, ta, którą wam jeszcze niedawno przedstawiałem. W dwa tysiące ósmym roku sprzedali ten browar. W tej chwili to jest jakaś spółka akcyjna. Warzy bardzo, bardzo dużo piw w kilku liniach. Przede wszystkim linia najbardziej taka chyba znana dla marketów. Nie jest to browar koncernowy, tak jak wam kiedyś mówiłem, że raczej nie będę koncerniaków przedstawiał. No ale jest to powiedzmy <laughs> browar no, trochę niższych lotów niż do tej pory wam przedstawiałem. Wzięło się to stąd, że no, w pewnej sieci sklepów w Polsce pokazały się piwa z tego browaru. Oni taką zrobili marketową, budżetową według mnie, no, niemieckie dobre piwo za cztery pięćdziesiąt to jest bardzo dobra cena. To jest rewelacyjna cena, uważam, cztery pięćdziesiąt, czy tam coś koło tego. I w polskim małym markecie można kupić dobre, zobaczymy czy dobre, na pewno lepsze od polskich te piwa będą, to nie jestem, jestem tego pewny, a jak, no to zobaczymy. Ta linia Berliner, którą sobie oni tak narzucili, ten bro, browar Eibauer, o tym mówiłem, browarze Eibauer. To jest taka po prostu linia, żeby zaprezentować zabytki Berlina. Na każdej z tych puszek Jest linia puszkowa, linia butelkowa, w Polsce jest linia puszkowa. I są jakieś zabytki przedstawiane, znane z Berlina. Po prostu taką sobie narzucili, no taką linię wizualną, dosyć ładną nawet, klasyczną taką, no nie może nie piękną, ale też nie szpetną, nie? Jakaś zawsze browary niemieckie lubią, jak wiecie, no często na podkładkach, etykietach jakieś historyczne y, tematy poruszać, czy zabytki, czy jakieś postacie historyczne. Często tak jest w niemieckich browarach. W polskich to rzadko jest w sumie, w nowych browarach. Raczej, raczej w starszych browarach jakichś tam polskich, no kiedyś to tak do historii nawiązywano, teraz jakoś rzadziej. A no kraj, który się wstydzi swoich zabytków, no nie promuje ich, no to, to nie, nie robi dobrze. E, trzy piwa mi się udało zdobyć z tego, z tej linii. Oczywiście ta linia tych produktów jest dużo, dużo więcej. Tam tych piw jest kilkanaście na stronie, sobie możecie zobaczyć. Trochę przyciszę, nam gra dzisiaj zespół z Berlina, znany. Jakiś koncert w Londynie osiemdziesiątego drugiego roku, no ale może grać. Jak widzicie, nie ma dzisiaj entrua <laughs> bawarskiego. A jak nie, nie opowiadam o bawarskich piwach, no to też nie, nie ma flagi bawarskiej. Zaczniemy sobie od y, dwa weiceny mamy i jeden taki lagerek. Nie wiem, co przyświecało producentowi, żeby rozbić, co miał na myśli producent, nazywając jedno piwo Witbier Blond, czyli pszeniczne, białe, białe piwo jasne, blond, a drugi jest typowy weizen. No zobaczymy. Oni mają jeszcze w produkcji Hefeweizen, Dunkelweizen i jeszcze jeden Weizen, więc sam jestem ciekawy, co oni tu mieli na myśli. Oni warzą wszystkie style niemieckie. No jak wiecie, takie duże browary, no to klepią co się da. Od, od, od klasyki bawarskiej do północno-niemieckiej, wschodnio-niemieckiej, zachodnio-niemieckiej. Wszystkie gatunki piwa ten browar praktycznie warzy. Nawet widziałem fajne boki jakieś, no. Jak mi się uda, gdzieś byście widzieli inne niż te, co ja mam, to dajcie cynk. Chętnie przetestuję wam te piwa dalej. Bo ich, i, i przypuszczam, że do Polski przyjechało przez ten, przez tą hurtownię, która to sprowadza, nie będę nazwy tu reklamował, z Warszawy firma, która to wprowadza, wprowadziła na polski rynek. Zaczniemy sobie od tego ciekawego piwa Wheat Beer Blonde, co by to nie znaczyło. Nie wiem, czy angielska nazwa na niemieckich piwach. To mnie zawsze zastanawia, co oni mają z tymi angielskimi nazwami. W Polsce tak samo. Nie można Weizena nazwać Weizen, tylko pszeniczne. No ale zaczniemy sobie od tej angielskiej nazwy piwa pszenicznego. No, mętność jest, kolor jest dosyć ładny, pomarańczowy. Jak to w takich budżetowych piwach przeważnie te Weizeny są właśnie takie trochę ciemniejsze.
Ładnie się pieni. Oczywiście drożdże, drożdże są na dnie. No piwo bardzo ładnie, bardzo ładnie mętne. Z wyglądu no pięć na pięć. No zapach już jest tu ciekawy. Nie jest to klasyczny na pewno weizen. Zapach jest bardzo, bardzo zbożowy, ale nie wyczuwam reszty aromatów przypisanych do, do, do weizenów. No zobaczymy w smaku. Słod oczywiście jasny, pszeniczny, yy, pilzneński. Parametry to macie dwunastka. Zasypie pięć w alkoholu, czyli taki mocny, mocny, dobrze przefermentowany weizen. No bardzo bananowy, faktycznie. Dosyć taki bardzo mocno słodowy. Klasyczny, klasyczny weizen, taki powiedzmy w tej, z tej, z tej serii szczepów wchodzących w banan głównie. Nie jest to nie jest wytrawny ten, jest bardzo, no może nie słodki, ale taki bardzo przyjemny do picia. Dziewczyny to szczególnie lubią takie weizeny. Jeszcze soku dolewają bananowego. Bardzo dobry weizen. No, o ile to jest weizen, no ale jest lekko kwaskowaty. Zobaczymy, jak to w stosunku do tego drugiego. Ale no, no nie jest jakaś rewelacja, dupy nie urywa, ale też yy, nie ma jakichś wad większych te piwo. Może poza tą kwaskowością taką lekką. I zapach jest taki mocno zbożowy. No ciekawe. Bardzo trudno jest w ogóle yy, weizena do puszek zrobić. Jak wiecie, generalnie powinno się refermentować piwo w butelce pszeniczne. Przy, przy takiej dużej produkcji, to oni mają sto tysięcy hektar rocznie wybicia ten browar, no to to nie jest takie proste e, rozlać w puszki dobrego weizena, nie? Przypuszczam, że no, tak jak robią to przemysłowe browary, niektóre, chociaż się tego nikt nie chce przyznać, dodawają do refermentacji drożdże dolnej fermentacji. One po prostu są tak jakby spokojniejsze, dłużej wytrzymują temperatury, <clears throat> dłużej to piwo może leżeć, nie starzeje się tak. Weizen, jak wiecie, no świeży się dosyć szybko starzeje. Po pół roku to taki świeży weizen, no już zmienia smak, nie? Najlepiej pić weizena, no najlepiej pić lanego, świeżo rozlanego z kega. To jest ideał picia weizena. No ale to rzadko się tak zdarza, niestety. Nie mamy na to takich, tu u nas przynajmniej w Polsce, w Polsce nie ma takich warunków.
Na festiwalach jest ciężko dobry Weizen niemiecki lany, no poza Erlem w tej chwili <clears throat> to chyba na żadnym festiwalu niemieckiego Weizena dobrego się nie napijecie. No polskie są oczywiście, no ale o polskich Weizenach nie będziemy mówić, nie kopie się leżącego. Yy, drugie piwo, czyli klasyczny Weizen. No te puszki takie typowo marketówki, nie specjalnie ładnej urodzie. Polskie puszki są ładniejsze chyba. Gdzie ja jestem generalnie nie jestem zwolennikiem puszek, nie? Ale też nie jestem jakimś tam zaciekłym wrogiem, no. Po prostu tak znak czasów to raz, łatwość rozlewu, łatwość transportu, no. Generalnie Niemcy nie piją w ogóle z puszek piw, bardzo rzadko. Powiem wam szczerze, że no bardzo mało browarów w Niemczech, a w Bawarii szczególnie, puszkuje swoje piwa. To może być, nie wiem, szczera pięć procent góra na eksport głównie, widzicie. Te piwa są na eksport robione, bo to wyraźnie tu piszę, że to są wersja Made in Germany. Tak się w Niemcach nie, nie opisuje piw. Hergestellt in Deutschland. A tu jest no Made in Germany, więc typowo eksportówka. No, drugie te piwko. Kolor jest bardzo podobny, może troszkę ciemniejszy. Balling jest ten sam, parametry te same. I B U tutaj jest rzędu dziesięć do piętnastu, tak podaje producent. My mamy taką fajną stronkę właśnie o tej Berliner, sobie wejdźcie. Tam są opisane wszystkie te piwa. Jest ich bardzo dużo z tej serii, no chyba ze dwadzieścia, czy może nawet więcej, tej, tej serii Berliner. Jest butelka i, i puszka, no ale to jest to samo, nie? No piana jak na Weizena nie jest jakaś taka rewelacyjna. No w zapachu jest troszeczkę też Weizena, ale trochę inaczej pachnie. To jest bardziej taki kwaskowy zapach, piwniczny taki, taki Keller Weizen bym powiedział. A tu w zapachu, no już raczej pod klasyczny Weizen idzie. No jest inny też, że faktycznie jest inny szczep. Jak wiecie, Niemcy wschodnie, Niemcy północne generalnie bazują na innych szczepach drożdży niż Bawaria. To wam ostatnio mówiłem, są dwa ośrodki takie jakby <laughs> drożdży w tych Niemcach i pod Monachium i pod Berlinem właśnie. Są dwie szkoły, instytuty nawet to są naukowe, gdzie no, te szczepy drożdży są inne. Północne są szczepy takie bardziej wytrawne zawsze, a południowe szczepy bawarskie, no to są zawsze takie bardziej wyraziste, jakbym powiedział, nie?
Więc no, oczywiście te instytuty ze sobą współpracują, bo jest taka ustawa, pamiętajcie, Ministerstwa Rolnictwa Niemiec, że wszelkie takie produkty, które są produkowane, czy wytwarzane, hodowane, uprawiane na terenie Niemiec, są objęte ustawowo jakby ochroną, że one wnoszą do niemieckiej kultury, niemieckiego przemysłu rolno-spożywczego no jakieś tam wartości dodane i one są ustawowo chronione. No, tak jak w Polsce powiedzmy oscypki, śliwowica, no już jest tak chronione prawnie, więc w Niemczech tego jest dużo, dużo więcej, nie? Bardzo fajny to jest pomysł, zawsze to popieram, że kraj, który swoją kulturę taką rolniczą, historyczną, spożywczą, przemysłową pielęgnuje, no to jest super sprawa, nie? Anglicy też tak bardzo pielęgnują. <clears throat> Francuzi już może mniej. Francuzi to tylko sery, zamki i wina. Nic ich więcej poza światem i oni są pępkiem świata, Francuzi, więc ja Francuzów nigdy nie lubiałem i lubić nie będę. Się uważają za pępek świata, a nic wielkiego poza serami i winem do światowej kultury nie wnieśli. Poza zlikwidowaniem no, katolicyzmu w sumie, no to, to, to tak, ta rewolucja była, to było ciekawe, francuska. Nie ma praktycznie we Francji teraz katolicyzmu, świeckie państwo, chyba muzułmańskie, o przepraszam, bo muzułmańskie już jest Francja, tak jak Niemcy się stają muzułmańskie, no tak, Francja też jest muzułmańska. Ale może się kiedyś katolicyzm odrodzi, będzie jakaś rewolucja na pewno w Europie, bo to nie ma szans, za dużo tu jest innego koloru skóry. Już przyjechało do, do tej Europy, no coś tu się na pewno z czasem wydarzy. Ludzie się obudzą, są już pewne jakieś tam oznaki w każdym z krajów europejskich takiej ochrony swojej kultury i w Polsce, i na, niektórzy to nazywają nazizmem, a, a, a ja uważam, że to jest takie właśnie kultywowanie swojej kultury, czy polskiej, czy niemieckiej, czy czeskiej, słowackiej, no. Ktoś musi tą, tą, tą kulturę no, zachować, nie? Nie może być to narzucona muzułmańska kultura w Europie. Jeżeli ktoś twierdzi inaczej, no niech się ze mną raczej nie koleguje, nie? Mam poglądy, jakie mam. Trzeba szanować swoją, swoją rodzinę, swój heimat, stąd skąd się pochodzi. To jest najważniejsze. A resztę, jeżeli ktoś przyjedzie do mnie w gości i się kulturalnie zachowuje, może być czarny, nie ma problemu, piwa mu naleję, ale jak zaczyna fikać, no to w łeb musi dostać, nie? Nie ma bata. Ktoś, kto się ze mną nie zgadza, no to przykro mi, to bye bye. Trzecie piwo.
Miało nie być w polityce, ale widzicie, nie da się, no. Dzieje się w Europie. Trzecie piwo, nie wiem, co by ta nazwa miała znaczyć, original, czyli oryginalne piwo z browaru. Każdy browar takie piwa ma. <laughs> Jest to dolniak, dziesiątka, czyli taka desitka po czesku, cztery jeden alkoholu. I bo tu jest, podają około dwudziestu, no to nie za mało. Kolor bardzo ładny, lagerka. Złotego. Zobaczcie, przy dziesiątce taki kolor można dwojako zuży-, zrobić. Albo dać po prostu najciemniejszy pilzneński słód, albo dodać tam parę procent barwiącego, nie? I też nam wyjdzie podobny efekt. Pienistość, no jak na lagera, takiego dziesiątkę dosyć do mocna, dobra. Nie powiem złego na ten temat. Kolor bardzo ładny, filtrowane piwo. W zapachu przez pianę. To też dużo mówi o piwie. No jest zbożowość, więc tu nie jakiś wad nie ma, kartonów, takich tematów. Piwo jest ciekawe, chmielone. Może trochę już jest cieplejsze, bo te piwo tak około osiem do dziesięciu stopni, tak mniej więcej chciałem, żeby miało. Wtedy te aromaty wychodzą. Jaki tu jest chmiel, tego wam nie powiem. Na pewno nie jest to chmiel żaden szlachetny na bank niemiecki. Może to być po prostu użyty, czasem browary takie no, niższych lotów używają chmielu goryczkowego na aromat. Czy na przykład perle dają, magnuma, tego typu, które generalnie nie są chmielami aromatycznymi, ale ze względów powiedzmy ekonomicznych, no, się wrzuca perle na arom-, pod koniec gotowania, nie? Tu ta goryczka jest taka trochę krótka, jest lekko tępawa. No, no nie dałbym tu pięć na pięć, <clears throat> znaczy cztery na pięć temu lagerowi. Nie, nie ma jakichś wad. Na pewno nie ma wad, ale ma dziwny, dziwny, taki dla mnie mało spotykany aromat chmielu. O, smak chmielu. Może nie aromat, tylko smak, bo w aromacie go nie ma. Nie wiem, co to jest za chmiel. Szkoda, że mi browar nie podaje. Ale nie jest to chmiel, który na co dzień człowiek tak pije w niemieckich. Nie jest to żaden Hallertau, żaden Spalter. Być może jest to chmiel gdzieś tam z tych regionów centralnych Niemiec, tam gdzie jest ta uprawa, no to najpewniej nikt nie będzie tutaj do Saksonii z Bawarii ściągał chmielów, do dużych browarów, więc przypuszczam, to jest jakiś browar z centralnej, tam też są takie uprawy w centralnych Niemcach, północno-centralnych.
No ale no, nie każdemu może smakować ten zapach, smakować ten smak chmielu. No, da się wypić, ale no mówię wam, dupy nie urywa. No. cztery na pięć bym ocenił. Te Weizeny, no, nie są też tragiczne, nie są złe. Może też nie są jakimiś wzorcami rewelacyjnymi, ale na pewno jak na przemysł taki browar duży, no to uważam, że ten browar to jest duży browar, sto tysięcy hektarów rocznie. Oni bardzo dużo mają tanków, bardzo dużo warek, widzicie. Oni mają jeszcze tę linię swoją, klasyczną Eibauer, kilka piw, jakieś takie piwa historyczne, piwa robione raz w roku, tu jakieś okazje. No i tak, ta linia taka marketowo-budżetowa, Berliner. No też myślałem na początku, bo nie znam tej, mówię, o, z Berlina piwa znowu. No ale to się okaże, że to jest tylko taka jakby przypomnienie zabytków Berlina, tak bym to określił. O. Jakie są zabytki w Berlinie, tak oni to propagują. No. Jeszcze raz sobie wrócimy do tego Weizena. Wheat Beer Blonde, no tak się nazywa te piwo, co by to nie znaczyło. Już Niemcy dałem, mówię, angielską nazwę, no to już jest coś podejrzane. W Polsce jest nagminne, no ale nie powinno się tak robić. Jest różnica, faktycznie. Faktycznie jest to, <laughs> jest różnica na korzyść tego Weizena. Więcej, to jest dużo więcej banana niż w tym piwie. Po prostu to jest jakiś inny szczep drożdży widocznie dodany, bo te piwa w zasypie się raczej nie różnią. W chmieleniu, w niczym innym, w warzeniu, jedynie co szczep drożdży tu będzie inny, który lepszy, który gorszy, trudno powiedzieć. No, mi to bardziej ten Weizen przypomina klasykę, nie? Taką bardzo bananową. No i ten lagerek o dziwnym chmieleniu, dla mnie niespotykanym w niemieckich piwach. Być może ktoś jest jakiś znawca, który wie, jaki to jest browar, e, jaki to jest chmiel w tym piwie, by zdradził, by mnie poinformował, to bardzo był, był tu zobowiązany, jaki jest chmiel w tym piwie. Może być też, wiecie, ekstrakt chmielowy. Też tak robią browary. Szczególnie u nas. No i nie, no nie tylko.
No nie piszę, żeby to był jakiś ekstrakt. No ale nie, nie wiemy, jaki to jest chmiel. Na pewno nie jest to szlachetny chmiel. No. Więc dzięki Wam za odcinek, żeście go wysłuchali. Browar, no taki do przetestowania. Nie ma wad, ale też żebym go jakoś specjalnie polecał. Jakbyście nie mieli już co wypić niemieckiego, no to można to wypić, ale nie są to wzorce niemieckich piw, no. A tak też podejrzewa, podejrzewałem, że poza, poza paroma browarami tam na terenie byłego N R D, no to rewelacji raczej nie będzie, nie? Na piwo za cztery pięćdziesiąt, no to raczej nie może być piwem wybitnym, z tego wynika. Nie trzymajcie się, do następnego. Tschüss, bis gleich.